A więc za chwilę zalewamy tą drukarkę tą żywicą. Później model ląduje w tym kubełku zalany, zalany izopropanolem. Ląduje to tu, myjemy, później utwardzamy. Witam Cię na fabryka wynalazków kropka com kropka p l. Zadanie mamy takie na dziś i jutro: zaprojektować rozpierak do tej gumy, który ma rozeprzeć tą gumę do odpowiedniej średnicy, a konkretnie do tej rury. O, tak, żeby przylegała do tej rury. To jest akurat przykład, a rzeczywista długość tej gumy wygląda, jest taka. Dobrze. Ja już tu wstępnie zaprojektowałem. Na razie w formie tylko tego, tej długości do testów. Już tłumaczę, jak to ma zamiar działać. Mamy tu taki trzpień w środku. W momencie, kiedy go liniowo przesuniemy w dół, on rozeprze nam te promieniowo rozstawione elementy. Prosta zasada działania, trzeba było tylko przeliczyć, do jakiej wartości ma się tutaj rozeprzeć. No i tyle. A wykonamy to w technologii S L A na mojej drukarce Anycubic Photon M trzy Max. Wygenerowałem już w zasadzie ścieżki narzędzia, ścieżkę do druku. Tu już tak losowo sobie zaimportowałem i losowo sobie wy, yy, rozmieściłem detale. Jeżeli chodzi o ustawienia, ja y, ustawienia zrobiłem na, jeżeli chodzi o warstwę, to jest zero przecinek zero siedem milimetra. Normalna ekspozycja U V to jest trzy sekundy, wyłączenie U V to jest dwie, na dwie sekundy. Tak to mniej więcej wygląda. Bierzemy się za drukowanie. Na początek jednak, zanim zaleję kuwetę żywicą, ostatnio zakupiłem taką szmatkę antystatyczną. Nie wiem, ona jest jakaś nasączona czymś. Spróbuję wyczyścić tą kuwetę, bo ona zawsze się tak elektryzuje, że kleją się takie syfy.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ona się tak jakoś klei, jest czymś nasączona. Ciekawe. Hmm. No nic, przetrę, zobaczymy. No nawet nieźle. Lepiej niż zwykła szmatka z fibry. No nieźle. Teraz wyczyszczę jeszcze L C D w drukarce i zalewamy. Hmm, ta szmatka naprawdę zdaje egzamin. Dobrze. Montujemy kuwetę. Kuweta musi być dobrze osadzona. Później najmniejszy ruch podczas druku powoduje ślady na wydruku. W tym przypadku niedużo, yy, niedużej ilości drukujemy, więc nie będę używał automatycznego napełniania, dopełniania kuwety. Wystarczy, że raz ją zaleję żywicą i powinno starczyć. A raczej na pewno starczy. Dobrze. Mamy max. Zaraz wrzucamy pendrive'a z, z wygenerowanym programem i jedziemy z wydrukiem. Uruchamiamy maszynerię.
Zamykamy osłonę V i jedziemy z, z wydrukiem. Platforma się opuszcza, zanurza. Wielu z Was pewnie mi zarzuci, że nie ma wentylacji, ale zdziwicie się, bo jest. Mam tutaj w tym domu rekuperację. Przełączyłem tylko na zasysanie powietrza, a nie na nadmuch. I powoduje to, że naprawdę bardzo dobrze wyciąga cały ten smród z żywicy. No dobrze. Pierwsza warstwa już idzie. Co ciekawe, program pokazywał mi sześć godzin, drukarka pokazuje mi siedem. No nic. Jak wydrukuję to, to obejrzymy sobie efekty. Mamy czterysta pięćdziesiątą szóstą yy, warstwę na tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć. Tyle już widać. O. Jeszcze cztery godziny i trzydzieści cztery minuty. Fajnie. Do pierwszej w nocy. Więc dobrze. Wydruk zrobiony. Wygląda to mniej więcej tak. A jeszcze to zostawię. Przygotuję sobie kuwetę. O, tak to wygląda. Dobrze. To teraz myjemy i utwardzamy.
Pokażę, jak to wygląda. O. I włączamy ten sprzęt i płukamy. Zalana kuweta. Uruchamiamy sprzęt. A, muszę tackę zabrać. I reflektor. O. I myjemy. A. Nie będzie sześć minut. Ja w międzyczasie umyję platformę. Proces zakończony. No, pięknie. I tak to wygląda.
Obsuszymy i utwardzamy. Mam już obsuszone elementy. I teraz będziemy utwardzać. A może nawet to w tą stronę. Wrzucimy na dwie minuty. Dobrze. Mamy utwardzony element. Zaraz będziemy testować, jak to działa. Stało się. Mamy wszystkie elementy. O, i to tak ma wyglądać. Przesuwając ten w dół, ten rozpierak, będziemy powodować zwiększenie średnicy. Tak to wygląda. Spróbujemy to poskładać.
Oczywiście to będzie skręcone śrubami. O i teraz jak ja będę to wciskał, to będą się te elementy rozpierać. O, już mamy większą średnicę. To będzie śruba, podkładka, gwint i będzie to, no, ręcznie to dużo nie, nie jestem w stanie dużo rozeprzeć. No, tak wygląda prototyp. Poskręcamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Toczyłem sobie taki element do testów i zobaczymy, jak to zadziała. O, i to w ten stos-, w ten sposób będzie wyglądało. Ta szpilka trochę jest za krótka, ale do testów, do szybkiego testu wystarczy. Jak ta szpilka będzie dłuższa, to po prostu za nią będę ciągnął i wtedy, czy to mechanizm będzie ciągnął jakiś, siłownik czy cokolwiek innego, i wtedy wydarzy się coś takiego. O. I mamy rozpierak. Jeszcze raz. Docelowo ta guma tu będzie wchodzić. Tak, na tym etapie moja rola się kończy. Pozostaje to zlecić firmie zewnętrznej, by wykonała to już w docelowym materiale. Ja natomiast zabieram się za kolejne zlecenie. Was zapraszam do subskrypcji i odwiedzania mojej strony. Dziękuję, pozdrawiam.